Wreszcie nadszedł ten długo wyczekiwany moment, na który z niecierpliwością oczekiwało wielu, a który jednocześnie rozpala nadzieję na dalsze spadki cen węgla na rynku. W Tauronie zdecydowano się na obniżkę cen ekogroszku workowanego. Przez ostatnie kilka miesięcy cena jednej tony utrzymywała się na poziomie około dwóch tysięcy złotych. Dziś jest to dwieście złotych mniej. Bez zmian pozostał jedynie ekosobieski, ale jego dostępność i tak pozostaje ograniczona. Ta zmiana ma znaczenie z dwóch kluczowych powodów. Po pierwsze, do tej pory praktyką było, że każda zmiana cen w Tauronie skutkowała analogicznymi korektami wprowadzanymi w P G G. W rezultacie ceny w obu firmach utrzymywały się na zbliżonym poziomie. Po drugie, ewentualne obniżki cen w sklepie P G G mogą stać się istotnym impulsem do wprowadzenia dalszych korekt cen w prywatnych sklepach oraz hurtowniach węgla. Niebawem pojawi się nowe zestawienie cen, a póki co życzę słonecznej i udanej majówki. Zachęcam do subskrybowania kanału i zaznaczenia dzwonka, aby być na bieżąco. Dziękuję i pozdrawiam.